Wciąż brakuje Ci sił i ciągle odczuwasz zmęczenie organizmu? Przyczyny zmęczenia bywają rozmaite. Niektóre z nich są bardzo prozaiczne. Za poczucie zmęczenia może odpowiadać np. kiepska, odbierająca motywację pogoda lub pogorszony nastrój. Jeśli jednak organizm jest wycieńczony permanentnie, przyczyny zmęczenia są poważniejsze. Prawdopodobnie organizm jest zbyt przeciążony, nie pozwalasz mu się zregenerować lub nie zapewniasz odpowiedniego wsparcia. Jakie są najczęstsze przyczyny zmęczenia? Coraz bardziej popularnym powodem jest stres, a także brak komfortu psychicznego, ciągłe napięcie i drażliwość emocjonalna. To czynniki, które odbijają się nie tylko na kondycji psychicznej, ale również fizycznej. Adrenalina i noradrenalina wydzielana przez nadnercza działa na nas pozytywnie, lecz nie w dłuższej perspektywie. Za poczucie zmęczenia często odpowiada również zbyt krótki sen lub zbyt niska jego jakość. Zwykle chodzi o problemy z zasypianiem lub częste pobudki w środku nocy. Ciągłe zmęczenie i senność często wynikają także z nieodpowiedniej diety. Organizmowi może również brakować niezbędnych mikroelementów. Sen, czyli doskonałe lekarstwo na zmęczenie. Każdy z nas wie, że sen stanowi świetne lekarstwo na zmęczenie. Gdy organizm jest wycieńczony, zdarza się natomiast pewien paradoks. Ciągłe zmęczenie i senność, wywołane np. permanentnym stresem, przekładają się na problemy ze snem. W ten sposób organizm nie może prawidłowo się zregenerować, a problem stale się pogłębia. W jaki sposób poradzić sobie z bezsennością? Jeśli nawet uczucie zmęczenia nie pozwala spokojnie zasnąć, prawdopodobnie popełniamy jakiś błąd. Bardzo wiele w tej kwestii zależy od czynników zewnętrznych, takich jak chociażby warunki panujące w sypialni. Należy zrobić wszystko, by w miejscu, w którym śpimy, zredukować wszystkie źródła hałasu, a także zadbać o optymalną temperaturę wynoszącą 19-20 stopni Celsjusza i prawidłową wilgotność powietrza. Oto naturalne leki na zmęczenie dostępne w aptece. Ciągłe zmęczenie odczuwamy niekiedy pomimo tego, że staramy się prowadzić zdrowy tryb życia i unikać stresu. Pomocy można wówczas poszukać w aptece. Na rynku dostępne są sprawdzone leki na zmęczenie, które można kupić bez recepty. Preparaty roślinne i ziołowe potrafią zdziałać bardzo wiele, pod warunkiem, że ich skład został odpowiednio dobrany do naszych potrzeb. Dobre leki na przemęczenie powinny zawierać m.in. szereg witamin. Dla funkcjonowania układu nerwowego i wzmocnienia organizmu szczególne znaczenie mają witaminy z grupy B. Bardzo cennym składnikiem, jakie może zawierać lekarstwo na zmęczenie, jest lecytyna. Wśród jej licznych właściwości warto wymienić m.in. zwiększenie wydolności i przyspieszenie regeneracji organizmu, a także korzystny wpływ na pamięć i koncentrację i wspieranie wchłaniania witamin. Ciągłe zmęczenie i senność mogą również oznaczać, że organizm nie otrzymuje z pożywienia wszystkich niezbędnych składników. Te swoiste leki na przemęczenie warto zatem wprowadzić do codziennej diety.
Jeśli brakuje nam energii w ciągu dnia, należy spożywać więcej węglowodanów, zwłaszcza złożonych, dostępnych np. w makaronie pełnoziarnistym lub kaszy, które pozwolą dłużej utrzymać korzystny efekt. Warto przejrzeć swój obecny jadłospis pod kątem obecności wszystkich witamin. Poczucie zmęczenia i brak siły mogą także oznaczać, że w organizmie brakuje odpowiedniej ilości magnezu, który jest odpowiedni do efektywnej pracy mięśni. Aktywność fizyczna. Uczucie zmęczenia bierze się także z jej braku. Paradoksalnie, uczucie zmęczenia bywa również spowodowane niską aktywnością fizyczną. Po pierwsze, brak energii może być wynikiem niskiej wydolności organizmu, którą warto poprawić. Zdarza się również, że ciągłe zmęczenie to bardziej efekt stresu i wyczerpania psychicznego niż problemu fizycznego. Wówczas również warto się rozruszać. Zamiast powtarzać jestem ciągle zmęczony, należy wziąć sprawy w swoje ręce. W jaki sposób? Najlepiej wybrać swój ulubiony sport i uprawiać go regularnie. O samopoczucie zadbają wówczas wytwarzające się endorfiny, czyli hormony szczęścia.
Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.